Rescue me, oh take me in your arms, rescue me. I want your tender charm, 'cause I'm lonely and I'm blue. I need you and your love to come on and rescue me. Come on, baby, rescue me. Come on, baby, rescue me. 'Cause I need you by my side. Can't you see that I'm lonely? Rescue me. Come on and take my heart, take your love, and conquer every part. 'Cause I'm lonely and I'm blue. I need you and your love to come on and rescue me. Come on, baby, rescue me. Come on, baby, rescue me. 'Cause I need you by my side. Can't you see that I'm lonely? Rescue me. Oh, take me in your arms, rescue me.
Jedziemy, obracamy się.
'Cause I'm lonely and I'm
Na takim napięciu, nie? Jakby...
Bez zabawy, bez zabawy. No.
Your love to come on and rescue me. Come on, baby, take me, baby, hold me, baby, love me, baby. Can't you see that I need you, baby? Can't you see that I'm lonely? Rescue me.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you up. All you
Jak masz na imię?
Aneta.
Masz kawał głosu, to jest oczywiste. Ale ten utwór ci nie pomagał w tym, żeby pokazać coś więcej, bo on jest taki równy. Osobiście nie lubię takich piosenek. I przez to, wiesz co, to było wszystko na jednym poziomie. O tak to się śpiewało. I nie czekałam na następny dźwięk, bo już w drugiej zwrotce wiedziałam, że będzie to samo, co w pierwszej. Za mało się działo w tym sensie takim emocjonalnym i w ogóle każdym.
A ja ci powiem, że ja właśnie lubię takie piosenki.
Zbyt płasko.
Ja też.
I to była świetna piosenka, w ogóle gratuluję ci wyboru. Tak naprawdę bardzo dobrze się tutaj bawiłam, dałaś nam dużo pozytywnej energii. No ale właśnie niestety te piosenki są wyzwaniem, bo jest dokładnie to samo, co mówi Justyna, że tam już y, po prostu no piosenka nam nie pomaga, czyli wszystko musi być zrobione przez nas od początku do końca. Poza tym jest...
Ale trzeba zaszaleć trochę, no.
Tak, trzeba zaszaleć, właśnie.
Zgadzam się, ale ta sinusoida musi tak
Gdzie to,
Zdecydowanie.
iść. Tego słuchacza trzeba na górę, potem o ziemię, potem na górę, potem o ziemię.
gdzie to rescue me, wiesz? Wyobraź sobie, że wisisz nad przepaścią i tam zaraz ktoś ma ci rękę podać i, i, i wtedy krzyczysz rescue me, a nie
Weszliśmy liniowo.
Więcej szaleństwa, tak.
tam, wiesz. No, tak chyba...
Trochę tak jakbyś się bała tej piosenki, wiesz, tak śpiewałaś. Ale powiem ci tak, przedostatni dźwięk, który zaśpiewała, to wreszcie coś pokazałaś tam. Ten coś tam zrobiłaś taki, takie warknięcie i nagle mówię, ja, bo tak zrobiła wcześniej trochę, to może bym się odwrócił.
Coś tam zaiskrzyło, tak. Masz rację. Masz rację.
Pamiętaj, nie bój się, nie bój się.
Troszkę ciebie. Ciebie samej, ciebie samej na, na tej scenie zabrakło nam w słuchaniu i, i tego chyba ci życzymy, żebyś jakby nie bała siebie pokazać, bo zaśpiewanie to jest jedno, ale pokazanie siebie, swojej duszy i zinterpretowanie piosenki to jest drugie.
Kochana, masz nad czym pracować. Pracuj.
Okej, dzięki.